Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie gotuję, dzisiaj próbuję, dzisiaj podgrzewam gotowe potrawy. Są to zupy, klopsy, flaki, to co znalazłem w supermarkecie, to co nam producenci oferują, jak jesteśmy na wczasach. A dzisiaj większość z nas jest właśnie na urlopie, a rekordy biją domki wczasowe. Obłożenie jest nad morzem przynajmniej na maksa. I będąc w sklepie widziałem, jak wiele osób bierze właśnie takie słoiki do koszyka. Więc postanowiłem sprawdzić, jak to smakuje. Nie jest to żaden test, nie mylmy, nie zmieniam stylu mojego kanału. Dalej będzie gotowanie, ale od czasu do czasu coś takiego wrzucę. Chciałbym się przyjrzeć, jak to smakuje i czy warte jest swojej ceny. Nie będę czytał składu, czy jest to chemiczne, czy nie, bo to tylko od Was zależy, co chcemy jeść. Ja Wam tego narzucał nie będę. Ja po prostu spróbuję to, co nam producenci oferują. A więc klopsy kosztują osiem złotych, gołąbki kosztują siedem pięćdziesiąt. Sprawdźmy, jak one smakują i co mieści się w tym magicznym słoiku. Pierwsze weźmiemy gołąbki. Porcji ile tu jest? No, producent nie poinformował, ile osób może się tymi gołąbkami najeść. Po otworzeniu odrzuca mnie zapach takiej właśnie kapusty duszonej, jest po prostu okropny, ale sprawdźmy. Jeden. Hmm. Ja już widzę, że to jest chyba pomyłka gołąbków. Zobaczcie. Ale okej. Są raz, dwa, trzy, cztery takie małe gołąbeczki za, ile mówiłem? Za siedem pięćdziesiąt. Sprawdźmy. Podgrzewamy oczywiście na bardzo małym ogniu, delikatnie, żeby ich nie przegotować, bo wtedy stracą aromat. Teraz klopsy. Tu również na opakowaniu nie piszę, yy, na ile osób, więc zgadujmy. O, zamknięte porządnie. Pachnie całkiem przyjemnie.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj mamy sześć klopsów. Wyglądają nawet, nawet dobrze. A więc podgrzejmy je i spróbujmy. I tu również zalecam podgrzewać na bardzo wolnym ogniu, ponieważ to jest mięso, ono potrzebuje troszeczkę czasu. Gołąbki i klopsy są już podgrzane. Tu nawet ładnie pachnie. Sprawdźmy najpierw gołąbki. Powiem tak. Kiepsko zawinięte. No trochę się rozwalają. Bardzo grube liście kapusty. Co jest ewidentnie błędem. Zobaczcie. Nie wygląda to zbytnio zachęcająco. Ale poczekajmy, jak to będzie smakowało. To jest cała zawartość słoika, więc myślę, że dwie osoby śmiało się tym powinny najeść. Teraz klopsy. Klopsy wyglądają zdecydowanie lepiej. Tu również zawartość słoika mieści się w tej małej miseczce. Sosu jest bardzo dużo. W klopsach oczywiście powinno być dużo sosu. Więc również myślę, że dwie osoby powinny się tym najeść. A więc spróbujmy gołąbki. Mięsa, jak widać, trochę jest. Sam farsz jest ok. Sos również jest dość dobry, ale mogłoby być troszeczkę bardziej doprawione. Oczywiście możemy sobie sami troszeczkę dosolić czy posypać pieprzem, ale no, żeby nie ta kapusta. Zobaczcie, bo liście strasznie grube i twarde. Reszta by przeszła. Teraz klopsy.
Bardzo mocno zmielone, ale zobaczcie, wygląda to jak kiełbasa parówkowa. Ale w smaku nawet, nawet. Hmm? Sos prawdopodobnie ten sam lub bardzo podobny. Też proponowałbym troszeczkę doprawić. Myślę, że te dwie potrawy warte są swojej ceny. No i oczywiście, jeżeli lubimy gotowce, no to te zdecydowanie bardziej polecam od, od tych zup, które otwierałem wcześniej. Kolejną potrawą będą flaki. Brzmi fantastycznie, ponieważ ja osobiście uwielbiam flaki i myślę, że większość Was również je uwielbia. Mam tutaj flaki w rosole i mam tutaj flaki po zamojsku. Cena takich flaków to sześć pięćdziesiąt. No, całkiem to wygląda zachęcająco. I do tego jest pięćset gramów, więc myślę, że dwie osoby jednym takim słoiczkiem się powinny najeść. A więc podgrzewamy i próbujemy. Na zimno pachnie nawet dobrze. Wiem, że w garnku to nie wygląda zachęcająco, ale podgrzejmy. I teraz flaki w rosole. Spoko. No tu ewidentnie są większe kawałeczki niż w tym słoiku pierwszym. Ale producent ten sam, więc myślę, że mogę być spokojny o jakąś jakość, która tam się znajduje, ale to dowiemy się za chwileczkę. Ta, i pamiętajmy, jak już wspominałem, to nie jest żaden test. Ja po prostu próbuję to, co jest na sklepowych półkach. I jeśli mi osobiście to nie smakuje, to po prostu wam o tym mówię. A do was należy decyzja, czy wy to kupicie, czy nie. A mówię prawdę. Jak jest. Bo będąc na wczasach i będąc zmuszony kupić takie gotowe produkty, chciałbym wiedzieć, za co płacę. No i flaczki są już podgrzane, więc spróbujmy. Bo pachnie nawet, nawet całkiem, całkiem. Najpierw flaki po zamojsku. Może zmienię łyżkę.
I teraz flaczki w rosole. No tu wygląd jest zdecydowanie lepszy. Duże kawałki flaczków. Jest marchewka. Pachnie też bardzo ładnie. Spróbujmy. Zobaczcie. We flaczkach po zamojsku brak jakichkolwiek kawałków. Wszystko takie ciapowate. Rzucają się tutaj maleńkie kawałeczki jakiegoś mięsa. Nie wiem, czy to była wrzucona konserwa, czy, czy po prostu tak mocno rozdrobnione mięso. Ale spróbujmy. W żaden sposób nie przypomina to flaków. Mm-mm. To jest totalnie nietrafione. Flaczki w rosole. Ten sam producent. Piękne, ładne, grube kawałeczki. I tu jest zdecydowanie lepiej. Hmm? To, to jest dobre. Chociaż ja bym troszeczkę dał więcej pieprzu. Ale poza tym jest naprawdę dobre. Hmm? Także polecając Wam flaczki, wybieram flaczki w rosole, te po zamojsku. Jak sami widzicie, nie wyglądają ani zachęcająco i tak samo smakują. I ostatnią potrawę, którą spróbuję, będzie to fasolka po bretońsku. Wygląda naprawdę zachęcająco, ale jak smakuje, zobaczmy. Na zimno pachnie dość dobrze. Widać kiełbasę na tym. Aż jestem zdumiony. Sprawdźmy. Zobaczcie. Są jakieś plasterki kiełbasy. Jakieś mięsko, no i fasola. Więc podgrzejmy i spróbujmy. No i fasolka jest już podgrzana, więc spróbujmy, bo nie mogę się już doczekać.
Tu również śmiało mogę stwierdzić, że jest to porcja dla jednej osoby. Ogólnie wygląda to całkiem nieźle. Spróbujmy. Fasolka jest miękka, ale zdecydowanie jest to niedoprawiona potrawa. W ogóle jest mdła, bez smaku. Ale nie mówię, że nie da się zjeść, bo zawsze możemy sobie sami doprawić, prawda? Nie będę tego krytykował, nie będę mówił, czego macie nie kupować. Ja osobiście stwierdziłem, co mi nie smakuje, co dla mnie jest złe, a wybór należy do Was. A ja już się z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i udanego urlopu przy takich pysznych potrawach.